Cześć, z tej strony Typ Amonga. Dzisiaj zagramy sobie w Farminga Simulator dziewiętnaście. Jak widzicie, trochę kaski zeszło z konta, gdyż kupiłem sobie piękne kosiareczki. E, chciałbym kupić w następnym odcinku konie, lecz jak chcemy mieć konie, to potrzebny jest nam owies i siano, a my siana nie mamy. Trzeba pokosić wszystko wokół tam naszych pól, zgrabić, przytrz- przytrząsnąć, zgrabić i zbelować. Jezu, za dużo roboty! To to... Z... O kurde. Ojej, dzień jak co dzień. Trzeba to odłączyć. To nic nie da. Ojej. Trzeba zrobić cesarskie cięcie. Trzeba wejść do traktora i walnąć z całej siły tego ciągnika. Wypadł mnie stąd. O, piękne. Piękne obrazki z naszego gospodarstwa. O kurde. O kurde, ale żem walnął. O! I jest git. Kurde. Sobie niech tutaj stoi. My wsiadamy sobie do walterki. Halo. Why? Dlaczego ta gra mi to robi? Dobra. To kosimy za, y, te... A, poza odcineczkiem mamy tutaj całe pole skultywatorowane. Yy, zbelowałem, yy, zebrałem te wszystkie bele, kupiłem tego Ursusa, yy, wypożyczyłem tego Ursusa. Yy, jest tutaj, są tutaj bele w środku, bo tak cztery, wszystko, wszystkiego jest osiem, a tego cztery to tak brzydko by było. Ja dbający o estetykę. No i ja to zrobiłem i nieważne. Zacznijmy, zaczynajmy już kosić. X, B. No, no, rozkładam ty, kurde. Nie chcę tutaj kosić, tu gdzie będą e, e, konie, bo tam będzie problem z tam. Będzie, że coś tam jest na tym miejscu i tam e, dłuższa sprawa.
Włączmy to. V. Jeszcze drugą trzeba sfałować. Dobra. A druga to trzeba sfałować. No i jedziemy z tym śledziem. O kurde. Trzeba cofnąć. O, jest git. Nie, nie jest. Nieważne. Jedziemy sobie. A więc tak. Jak będziemy mieli konie, to można je nazwać. Piszcie w komentarzach, jakie nazwy tych koni mogłyby być. No i nazwiemy je jakoś tam dziwnie, tak fajnie, tak, tak głupio, tak. Różne będą pewnie imiona. O kurde, ale ja tu równo koszę. Ojej, ojej, ojej. Dobra, i tak to się później tam będzie zgrabiało, belowało. To się tam wszystko ogarnie. Bo jak się zgrabi, no to się będzie grabiło równo, a teraz nie trzeba równo. Ale jakbym... Nieważne. Jezu, ile ja jeszcze w tym odcinku razy powiem nieważne. Jak komuś się chce, to niech ktoś przeliczy i podepnę serduszko w komentarzu, kto policzy. Ale nie liczcie tak bez sensu, tylko tak ile było naprawdę, nie? Bo taką randomową liczbę to ja też mogę napisać. Ojej. Cyk, cyk, cyk. Pięknie kosimy. Belarka piękna stoi sobie i czeka. Samotna taka jest. Nie mam dostępu do tego terenu. Eee, co mnie to obchodzi? Gościu. Ja gadający do automatu. Ojej, ale krzywo koszę. Trudno, nieważne tam. Odrośnie, to nic nie będzie widać. Znowu kolejny pasek. Tam nie będziemy sobie kosić, bo tam wiadomo co będzie. Chociaż... Nie, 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 nie.
No nie mam, no i co? Co mi zrobisz? Zbanujesz mnie? Nie, nie zbanujesz. No właśnie. To po co mi to gadasz? Kombajn biedny czeka na nas, aż go odwieziemy. Wsiądziemy do niego i go odwieziemy. Czy tak się stanie? Nie wiem. No chyba, że potrzeby, będę potrzebował kombajna do żniw, ale na to nie zapowiada się na razie. Jak już to użyję pracy. Nie, dobra, nie, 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 nie. Trzeba tego kombajna zaraz uratować. No i git, i skoszono. A nie, tam jeszcze pasek jest. No to fajnie. O, to, to poprawię tego mijaka. Przy okazji zawsze więcej trawki. Kurczę. Tej trawy to nam to tak dużo da, że to będzie hit po prostu. O, idealnie na styki. I zaraz będzie, nie masz dostępu do tego terenu. Ja mam dostęp do wszystkiego. Heh. A, jeszcze tam to my mamy roboty, a roboty. Siano gdzieś trzeba będzie osobno, a może nie osobno. Jest problem. <laughs> No, zamknij ryj. O. Siu. Ech. O, czekaj, skosimy, skosimy, skosimy. Gdzie jest słoma? Halo? <laughs> Nie, tylko nie to. Jak zawsze oszukiwani przez Giant Software. Nie. <laughs> To jest złe, bardzo złe. Oettinger. Ale te tekstury są ładne. Kurde. Tylko szaleć i szaleć. Śmig. O. Trzeba sobie tutaj pokosić. <laughs> Ale tu coś mi ładnie równo idzie. Cud świata.
Ups. Niech te znaki dadzą się rozwalić kiedyś. Kiedyś pamiętam, jak sobie jadę, chcę rozwalić to. I nagle się klinuje i dupa. O! I gitara. Dziękujemy, do widzenia, odłączamy to. O kur... To. Ej! Co jest? Może stąd odjedziemy. O. To te mamy przetrząsarkę za sto procent nie. Nie, przetrząsarki nie mamy. Ale przetrząsacze. To kupimy, nie? Przetrząsa. Nie wiem, czy to to na pewno, ale zaufajmy. Bardzo ładna jest ta Valtra. I dowiedziałem się, że hamulce też tu działają. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie. Trzeba się rozpędzić. Tak mocno. O. I widzicie? Spójrzcie na hamulce. Nie było tego wcześniej. O, a teraz jak wolno hamuje? Co? Jakiś patch był, czy co? Nie wiem, nie wiem. Może to ja to inaczej pokazywałem. Nieważne. Oj, to, to będę musiał jakieś żniwka zrobić poza odcinkiem, żeby tu konie zrobić. Nie podoba mi się to zbyt bardzo. A kurczę. Śmig. Jak się w tej grze przytrząsało? Trzeba się dowiedzieć. Mission Impossible. O! Trzeba będzie i byczkowóz kupić do koni. Ale nie będziemy kupowali tego takiego pojemnika fajnego do wody, bo trzeba być realistycznym. Trzeba jeździć do stawu, napełniać. To jest, to jest taki urok, że nie pytajcie po prostu. No to tutaj sobie ceka walniemy. Rozłóż.
Opuść i włącz. Ojej, jak to fajnie wygląda. I to jest jaśniejsze później. O, to na bogato. No, to ja mogę robić. Ale jakie ładne, to takie limonkowe jest. Nie, takie znaczkowate. No to, no to fajnie. O, i tutaj teraz równo trzeba przetrząsnąć. Teraz będzie git do zgrabiania. I wyjdzie fajne siano. Wow! Wow! Ojej! Ciekawe, co z tego wyjdzie. O kurde! To może być ciekawe. Może zaczniemy jedną belę z tego. To będzie bardzo ciekawe. Czy to będzie słoma, czy to siano będzie. Ojej. To będzie siano, to, to farming, poprawcie to, bo to żenada by, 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 by była. Ale tu nierówno. Ale nie musi być wszystko przytrząśnięte. Wystarczy, żeby było przytrząśnięte, jak zaczynamy belę, bo nie chcemy trawy. Chociaż, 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 nie wiem. O, i to jest najlepszy efekt. Ej, ta, ta trawa jak się tak lata w powietrzu, kurde. To jest ciekawe. Siup. E, zamknąć ryj. Mhm. Mm. Nie. Ciekawe, ile z tego nam bel wyjdzie. Obstawiam bardzo, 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 bardzo mało. Ja i równe przetrząsanie. Co mi tam nie przytrząsnęło? Co za chamy. Chyba tego już nie zbeluję. Nie, znaczy na odcinku jeszcze zgrabię, ale zbeluję i zbiorę po, yy, przy, yy, poza nagrywkami. Dobra? Musicie mi zaufać, równo co zrobię. Na pewno, obiecuję, nie zawiodę was. Mam nadzieję, bo będzie topa.
Dobra, chyba to wszystko, a jednak nie, bo tam jeszcze zostało. Dwa razy przytrząśnięte, dwa razy przytrząśnięta trawa. Teraz ładnie. Tutaj nie, ko-, nie koszę, bo mówiłem wam, o co chodzi, nie? Ach, ciekawy, by, ciekawy będzie ten moment serii, gdy już będziemy mieli wszystko. Będziemy bogaci. To może stworzymy jakąś drugą serię na może polską wieś. Ursusy. To oto jest plan. No. To musicie zostawić tak. Dopóki ta seria się nie skończy, to tak sto subskrypcji trzeba będzie wbić. Żebym ja miał zapał do nagrywania. Rozumiecie, o co chodzi? Bo jak tak wiecie, nikt nie ogląda, no to zapału nie ma. A taki Citrox, Jawor, yy, Glowek, ekipa, to oni mają zapał. Oni mają widzów i ten, oni są ustawieni w tym fachu. Kasę trzepio i idą. Hmm. O kurde. No to nieźle, żem pojechał. Mm. Bardzo równo. Quality. Uhu. Trzeba by było tą Valtrę chyba umyć. A nie, ona jest czyściutka. To umyłem poza odcinkiem. Wszystko jasne, wszystko jasne. A i skleroza, nie pytajcie. O, jak to tam się znalazło? Przypadek? Nie sądzę. Śmig. Śmig. Ojej. O kurde. Ale mi przerzuciło. Dobra, uznajmy, że jest dobrze przetrząśnięte. Uznajmy. Ja nie mówię, że jest, bo nie jest, ale uznajmy tak. Nie, to chyba nawet nie zgrałem. Oho.
No dobrze, widzowie, ja was żegnam. Trzymajcie się, na razie. Jeszcze nie, trzeba zapisać, trzeba zapisać. Na razie, cześć.